Teraz przyjechała moja koleżanka właśnie w tej chwili. O, jest samochodzik jej. Przyjechała, bo jedziemy po Oliwkę. No właśnie, już jest, nadszedł ten dzień. W sumie 2 tygodnie minęło, jak z bicza strzelił. Nie wiem kiedy. Oliwka miała super fajny czas i opowiada mi, że bardzo lubi, że nawet już galopowała, że nawet już ktoś tam jej mówił, żeby skakała, także nie wiem, na jakim jest poziomie. Zobaczymy dzisiaj. Jesteśmy na miejscu. Cel osiągnięty. Biegnie! <laughs> Biegnie gwiazda!
Hello, kochana.
Masz ładne włosy. Skąd ty masz takie piękne?
No warkoczyki miałam.
Ekstra, jak ładnie wyglądasz. A jaka bluzka, hej.
No, dostałyśmy.
A jaka chuda, jak schudła.
Piąteczka najdroższa, mamusi. Jak było?
A Oliwia, no fajnie, ładnie
Piona.
Fajnie, jaka jesteś śliczna.
No piękna, no.
Jaka jesteś, po prostu 2 tygodnie, jaka...
A już, a jeszcze ładniejsza, no nie?
No, jeszcze wypiękniałaś, mamusi, moje śliczne ty.
No. Naprawdę.
Będę jeździć na Murzynie.
Na murzynku?
<laughs> No może nie? A gdzie Oliwia?
Oliwia siedzi w stajni.
Za ciocie.
Byłyśmy z Oliwią 2 razy w terenie.
Tak?
Na jednym był tylko stęp kus, a na drugim kus galop. Ale galopowaliśmy przez takie fajne miejsce, że były drzewa i z tych drzew było ułożone takie przejście.
Super.
Ale masz okulary!
No ja żabę jedną.
Wow, ale masz okulary.
Też taka piękna jesteś. <laughs>
A patrz, jakie mi krosty tu wyskoczyły.
Kawałek.
Wow,
Tak, a dlaczego?
Mamy po
buziaki,
Nie wiem.
dwie, mamy po dwie.
buziaki.
Ale jaka zmęczona też, no nie?
No.
No.
No fajnie,
O Jezu, jakie chudziaczki.
Dzisiaj się tak nie wyspałam.
zadowolone. A skąd te skarpety dorwałyście?
No. A Milki.
Ode mnie.
O, nie
Tak?
Ona ma jedną jedną.
wytrzymam jak... A dlaczego masz obie inne?
Tak wyszło.
Ha!
<laughs>
Niemożliwe jesteście. Laseczki.
Patrz, ja będę jeździła na tym wakaciku,
No.
Tak?
tym białym.
Ten koń, co teraz jest ten
Na tym malutkim?
Tak, na tym malutkim.
czarny, no to na tym będę
A on jest fajny.
No to
jeździć.
Jak się nazywa ten?
skacz!
Skakać, nie?
No to skacz.
Nawet do ziemi mam blisko.
Pewnie, no to skacz spokojnie.
<laughs> Masz okulary.
Co złe? No ja kiedyś nad morzem kupiłam.
Hechowe, tak.
Jakie?
Hechowe.
Hechowe. Słyszysz, mam hechowe okulary.
Jakie?
Hechowe.
Super masz
<laughs>
Ale jest...
okulary, właśnie ja schwaliłam.
Ej, a wiesz, co się to okazało? Oliwia.
Ja mówiłam, żebyś ich nie kupowała.
No to prawda.
Wiesz, że te
A mi się
No dobra.
ogiery podobno są prywatne?
podobają.
Tak?
Oliwka.
Jak, Oliwko, żyjesz? Taka chudziutka, chyba schudłaś jeszcze, pokaż.
Tutaj na tle koni.
Boże, nic tu nie ma.
Gdzie? Ona paluszki rybne jadła i herbatę piła.
<laughs> Tak?
No, z pragnienia.
<laughs>
Nie dawali tu wody, trzeba było kupować.
A nie mogłaś kupić sobie?
No kupowałam.
No. A to kupiłaś, czy dostaliście?
To dostałam, a drugą kupiłam.
Stajnia Cavaletto, wow. Agroturystyka Koziołek. Proszę bardzo, niech się rozwijają ludzie, bo jest fajnie, jak dziewczyny są zadowolone, to polecamy wam, tak?
Fajnie, fajnie.
Oliwka, polecasz?
Zadowolony, to my też zadowolone.
Ja chcę przyjechać w następnym roku na pierwszy turnus, więc
O, to może jak ktoś chce przyjechać razem z Oliwką, to zapraszamy na pierwszy turnus. Może dziewczyny chcecie w następnym roku, Oliwka zamierza. To będziemy w kontakcie.
dziewczyny albo chłopaki.
A o, <laughs> no to prawda, sorry.
<laughs>
Chłopcy też.
Wyżywiłam się na kanapkach z nutellą.
Nie mam żadnego.
A tak?
No.
No.
A tutaj dobre są obiady.
A, mam.
Mhm.
Chodź, ciocia, idziemy.
No idzie.
Ciocia!
Chodź, mamcia.
Mamusia idzie, Boże, jakie szczęśliwe te dziewczynki nasze, co?
<laughs> My też jesteśmy laski. <laughs> Żeby nie...
No, trochę nie z tej epoki.
<laughs> Trochę starsze, ale też.
Trochę starsze.
<laughs> Jaki ładny.
Fandango.
Fandango. Ładny.
Po lewej, tak? Co? Po lewej.
Ładny jesteś, wiesz?
A.
Piękny. Tak jest w środku. Na sali.
Dla dzieci.
A tam się idzie, tak, do środka. Korytarze i pokojem.
Świetlica dla dzieci. I tu sobie dzieci mogą razem przebywać, tak?
Oliwka już trenuje, a my piłyśmy kawę, rozsiadłyśmy się, jadłyśmy ciastka i tutaj już się zaczyna coś dziać. Dobrze, do przodu, do przodu. Dajesz radę. <laughs> Fajnie. Uwierz.
A ja to zwalę.
To nie szkodzi. <laughs> No i co? Dałaś. Kłamałaś. Kłamałaś, że nie dasz rady. Fajnie. Super. Coraz lepiej. Pierwsze jej skoki dzisiaj. A tam z tyłu to są właśnie już egzaminy, testy, a tam sędziowie siedzą i oceniają. Później dziewczyny dostają wyniki. Uwaga! <laughs>
Jeszcze fajnie się skacze.
No. <laughs> Jaki sztuczny. <laughs> Sztuczny uśmiech. Co się stało, Emilko? Czego nie zrobiłaś?
Półsiadu nie zrobiłam.
O, tam ładnie jeździsz. Najważniejsze, że ładnie jeździsz.
Ale nie zrobiłam półsiadu i będę miała odjazdu punkt.
Aha. I co w związku z czym?
No i nie.
Ocenę niedostateczną? <laughs>
Nie zajmę jakiegoś miejsca.
Oj, tam to zajmiesz jakieś inne miejsce.
W tamtym roku zajęłam trzecie.
Aha. Będziesz skakała?
Może.
Tak. Wow, jest. To był pierwszy w życiu Oli skok i Oliwii też. Teraz Oliwia już przechodzi na tą drugą stronę i będzie miała ćwiczenia na ocenę. Dobrze, luzik. Dobrze. Dobrze. Super.
Trzymaj kontakt na prawej wodzy. Prawa wodza kontakt. Malutka wolta, malutka. Dobra. Jedź. Przejście.
A, to jeszcze takie podziękowanie i ukłon. Klasyczny. A teraz Ola. O, udało się. Teraz galop. A, i w kółeczko galop. No ładnie w galopie, Ola, ładnie. No. A, zatrzymanie też. Aha. To celowe było. Ja myślałam, że to Oliwka sobie nie daje rady. <laughs> I po prostu zatrzymała. Że koń się sam zatrzymała. To celowe wszystko.
No proszę bardzo.
Ha?
Ja
Którymś tak.
Bardzo ładnie, Oliwko.
Bardzo ładnie.
No ale dwa razy to powtarzałam.
Mi się podobało. Ale mi się podobało.
Mi się też podobało bardzo, Olu.
To będziecie popełniały błędy, słuchajcie. A gdzie ty go zabierasz?
Na myjkę.
Na myjkę? I będziesz go myła? No ja nie wiem, Ola, ja pierwszy raz widzę. Ja nigdy nie myłam konia, przyznaję się bez bicia.
Eliza, to miło nas tutaj zaskakują.
Słuchajcie, nawet pożegnanie jest rodziców z obiadem. To jest super. O!
I ten zapach siana.
O kurczę, dziewczyny.
Ale prysznice dla koni.
Co to za ekskluzyw? Czy to jest czasem spa dla koni?
Nie. No to jest tak.
<laughs> Wow.
Prysznice dla koni, nie wytrzymam.
Nic nie skoczyłem.
A czy one lubią?
On akurat się nie boi, ale niektóre się boją.
Tak, ale jest taka breta, która się boi. To jest
I
Musisz mocno uwiązać.
Nie muszę mocno.
Nie.
nie, bo to jest taki węzeł bezpieczeństwa.
No ja rozumiem.
Aha, a.
I to wtedy pociągasz tu, człowiek tu pociąga i to za jednym ruchem się ten, a koń tu nic nie może zrobić.
Aha. A, z tej strony, a koń nie uciągnie.
No.
Zobaczcie, jakie luksusy. Kurczę, nie, no wy tu macie raj na ziemi, koniki.
No nie, pasków się nie myje.
O Jezu, buzi, buzi.
No to jak, a tak jeszcze po wierzchu go umyć, to będzie
Buzi, buzi, buzi. Buzi, buzi.
Tu się nie!
wyszło.
Tu nie
Nie?
On jest fajny.
można go myć.
No taki spokojny chyba jest, ale do jazdy jest trudny, co?
No bo on nie jest do skoków, on jest taki do galopu, jest dobry.
Samochodowej. Eliza?
Tak?
Eliza, jak na myjni samochodowej.
<laughs> No, to prawda.
Nie, ale on nie jest taki zły do jazdy, tylko trzeba go zrozumieć.
Ale on jest rekreacyjny, a nie...
A ty jeździłaś na nim kiedyś, Oliwka?
No.
A nie robisz mu plecków, nie myjesz mu plecków?
Nie można.
Nie, bo to tylko do pęcin.
A nie można?
No widzisz, ja też myślałam, że trzeba mu...
Że się przeziębi, <laughs> słyszałaś?
Się przeziębi, malutki będzie kichał.
<laughs> To naprawdę spa konkretne. O kurczę, jakie wy jesteście teraz samodzielne. Już, Oliwka, możesz mieć konia swojego, co?
No to możesz mi kupić.
Dałabyś radę?
To kup mi tą asterkę z rancza.
Nie,
Chodź tu.
A to można?
Tak.
Że kochany, idź już sobie do swoich przyjaciół.
ale kit nie zgodziłem.
Idź, kochany.
Kit nie zgodziłem? Tak.
Bądź wolny.
On jest, wiesz, że on jest alfa?
Tak?
No. I jeszcze ten mój derwisz chce być alfa. Oni są tacy dwaj.
Jesteś wolny. Biegnij.
No już możesz iść. Chodź.
Idź, kochany.
No.
A to co to jest bucik dla koni?
Nie wąchaj.
Chodźcie tam.
Mama, nie dotykaj tego druta.
A ja się boję.
Nie bój się. One są fajne. O, już derwisz słońce.
Boże, tyle koni. Ja pierwszy raz jestem w takim miejscu, gdzie konie są na luzie. To ja się boję.
O, idzie Tesco. On ma 1,80 m.
A one ci nic nie zrobią?
Nie, takiego tego.
Ale jaka miła jest.
Ale zobacz, tu ma takiego guza i to jak jej
Ojej.
To nie jest głos, to jest od brudu.
się weźmie.
Ej, no pokaż się. Jesz, jesz. Co, kochana?
Nie?
Pokaż się nam. No ładna jesteś, powiem ci. I taka spokojna.
Opiekowałaś się nią, tak?
Tak, no podopieczna.
No.
Podopieczna.
Ale że Toma to nie może jeść, bo jak się podpina popręg, to gryzie.
A, ją boli.
Ją boli, no.
I mały wakacik też ma.
To dbają o te konie tutaj, co?
No.
Fajnie. To mi się takie miejsce podoba.
Mi też.
No, jak dbają o konie, to jest bardzo ważne.
Grubasiek. Tłuszczyk.
Ała, coś mi chyba tu ugryzł.
I co to?
Tłuszczyk. Takiej się do...
Jak fajnie.
Pokaż tego guza, gdzie ona ma.
No tutaj ma.
Ale mi brzuch burczy.
No dobra, to idziemy, co? Weźcie, spakujcie Oliwka. No i co? Obiadek i pożegnanie, wyniki. A, wyniki.
Jeszcze jest ogłoszenie.
Ogłoszenie wyników. Idę do cioci, bo ciocia mnie prosiła.
Ja zaraz.
To przyjdź do mnie, my będziemy na bujaczce.
Poczekaj! Poczekaj. Mama, nie poczekaj, bo chodź mi to rozwiązać, mama.
Goodbye. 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 Ola, Ola, nie myśl tak.
Mamo. Nie myśl nam pokoju.
Ćwiczyłaś trochę czy nie?
No tak. Z Magdą ćwiczyłam.
A ja z Oliwią.
Magda? Magda?
Tak
No.
Prawda, że ćwiczyłyśmy?
ćwiczyłyście, że powyrywały ślinę.
Minutę. Prawda, że ćwiczyłyśmy?
<laughs> Będziesz mogła zjeść 2 kotlety.
Oliwia, pokaż.
No ładnie. No.
A weź przymierz ty.
Ola, przymierz.
O nie, ja tego nie zakładam.
Dlaczego?
Bo nie.
Już jest prawie 21. Także żegnamy się z wami. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy nasz vlog. Do zobaczenia.